Cześć wszystkim, z tej strony Bartek Wołoszyn,
Adam Hrycaniuk.
Suzuki Arka Gdynia. E, Jesteśmy w samochodzie marki Suzuki model Vitara i zapraszamy na przejażdżkę po Gdyni.
To może, może tematycznie o świętach porozmawiamy.
No tak, bli-, blis-, blisko święta, choć my jeszcze mamy jeden mecz przed sobą. E, Tuż przed Wigilią gramy bardzo ważny mecz dla nas z Legią Warszawy, na który wszyscy zapraszamy. A później święta. Świe-
No a później święta, no ale też nie ma co ukrywać, że, że ten klimat czuć świąteczny, bo mieliśmy okazję też nagrywać filmiki na potrzeby naszego zespołu, na potrzeby ligi, także ten klimat świąteczny już się ulatnia od tygodnia, dwóch, ale, ale jednak mimo wszystko jesteśmy w stanie się skupić na treningu i, i dobrze potrenować i, no i zrobić swoją pracę, ale, ale widać wszędzie i w domu przede wszystkim choinka wyprawiona.
Tak.
Ty już masz choinkę, czy nie jeszcze?
Już ja mam choinkę już od, u mnie w domu, w domu tym żona jest przodowniczką świąt, więc, więc już na Mikołajki mieliśmy żywą, jak zawsze żywą choinkę ubraną.
<laughs> Aranżatorem. Okej, to szybciutko, szybko, no.
Strasznie szybciutko, już się, już się powoli, już się powoli sypie, tak, ale pod dzieci, pod dzieci, tak.
Ale to pod dzieci chyba, nie? No, no ja wczoraj, ja wczoraj ubierałem, nawet, nawet musiałem zejść do garażu po, po siekierkę taką. I wiesz, bawiłem się tam <laughs> trochę z tą siekierką, dobrze, że w podłogę nie trafiłem, ale gałązki dolne obcięte, choinka oprawiona, także już stoi.
Światełka, światełka.
No i światełka też, tak, światełka na szybko kupione, bo oczywiście rozpakowałem stare i, i kabelek odpadł i nie działało, także jak się przyjrzałem temu, to nie byłem w stanie naprawić. E, no i co?
Ja, ja, ja nawet z żoną na zewnątrz światełka zap-, zapaliliśmy, więc, więc jest klimat świąteczny.
No i... A, to też, no, no, no.
Mieszkamy tam na nowym osiedlu i widzę, że wszyscy już powoli zac-, zaczynają świąt, więc
Nie no, tam u was to jest pokaz chyba mody, co? Tam Las Vegas, <laughs> jak pojedziesz, to jest...
tak, jak, jak w nocy nie muszę, nie muszę palić tego w domu, świateł, bo się świeci.
Tak, tak, to prawda. Ja też powiesiłem wczoraj, to aż tak... No ale co, no i co, przejdźmy do, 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 do samej Wigilii, bo gramy ważny mecz, bardzo ważny dla nas mecz i później mamy Wigilię, to trzeba ją będzie spędzić yy, no, w domu albo, albo poza domem, a ty zostajesz w domu w Gdyni, czy wyjeżdżasz gdzieś?
No nie, u mnie, u mnie zawsze była taka, od, odkąd jestem z żoną już dziesięć dwanaście lat, taka jest tradycja, że raz, w, raz jedziemy do moich rodziców, raz do, do jej.
Mhm.
Ona mieszka we Włocławku, ja jestem z południa Polski. No ale ze względu na to, że ten terminarz ostatnie parę sezonów jest tak zmieniony, więc większość czasu, większość świąt spędzamy ostatnio w, we Włocławku moich teściów, to z dwie godziny drogi, więc teściowa bardzo zawsze wszystko dobrze przygotowuje, więc można powiedzieć, że na gotowe przyjeżdżamy na święta.
Mhm. No tak.
No i przeważnie te święta są dosyć szybkie, ponieważ zaraz gramy drugi mecz między, w tym okresie międzyświątecznym, więc szybkie, szybkie, intensywne święta.
Więc, no tak.
Ty, Adam, zostajesz tutaj?
E, Ja, ja miałem zostawać, mieliśmy zrobić święta u nas w domu, ale z pewnych e, przyczyn e, po prostu pojedziemy też właśnie do teściowej, do, Kości, do Kościerzyny, także e, tak, tak, ale, ale, ale tak jak mówisz, wiesz, wyjazdy gdzieś dalej to zawsze jest mniej obowiązku, bo wtedy jedziesz na gotowe, dzień dobry, jestem e, i wszystko, wszystko będzie przygotowane, także tak, jedziemy na Kaszuby, tak jak mówisz, wiesz, dwudziesty czwarty pewnie będziemy mieli wolne, dwudziestego piątego podejrzewam wieczorem już będzie trening, ale mimo wszystko jak na nasz zawód i na nasz e, harmonogram meczów, to i tak jest w miarę dobre.
A już miało by, już miało być na no, już miało być na nowym mieszkaniu. Nie trzeba.
Półtora, półtora dnia to jest i tak e, sporo, bo by...
Tak, tak. No bo z doświadczenia wiemy, że ten czasami liga y, lubi dać mecz taki, powiedzmy, ważniejszy y, w około świąt, więc i spędzaliśmy czas razem, pamiętasz? W, we Włocławku graliśmy z Anwilem, w drugi dzień świąt, więc już w pierwszy dzień świąt jechaliśmy do...
Tak, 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 tak.
Nawet była taka śmieszna sytuacja, nie wiem, czy ty, Adam, z nami byłeś, ale wiem, że był Szubi, Darek Wyka i po, przy, przyszliśmy na, może nie na święta, ale na, na, na kolację do moich teściów.
No.
Bardzo się cieszyli, niespodziankę im zrobiliśmy, bo, bo właśnie tego, mieliśmy, mieliśmy tego, mieliśmy w hotelu, w pierwszy dzień świąt już się spotkaliśmy, więc mówię, dawaj chłopaki, idziemy troszeczkę ten, te święta posmakujemy.
Mhm, mhm. To mnie nie było. To szkoda.
Teściowa się bardzo, bardzo się cieszyła. Eee, zjedliśmy jakiś tam sernik, jakiś tam barszcz, barszczem przepiliśmy i następny mecz graliśmy, graliśmy mecz.
No to. I co, do, udało się wygrać? <laughs> Po barszczyku, pierogach, yy, śledziu, karpiu.
Eee, właśnie, właśnie, właśnie nie, nie, nie pamiętam, czy w tym dniu wygraliśmy, ale, ale miło spędzę, miło wspominam tamten, tamten czas.
No ja też tak powiem szybko, że faktycznie przez parę tam lat, jak gram w koszykówkę, to sporo miałem właśnie wyjazdów świątecznych i, i niektóre było o dziewiątej rano dwudziestego piątego, to no dla mnie i dla rodziny to naprawdę było takie dosyć e, uciążliwe, bo, bo, bo nie było tych świąt w ogóle i, i zawsze albo gdzieś jechaliśmy i, i trzeba było ósma, dziewiąta rano się zebrać do autobusu, dwudziesty piąty, kolendy w radiu śpiewają, pusto na ulicach, jakiś śnieg pada, a my tam, wiesz, w dresach, w kurtkach zakopani, tam śpimy gdzieś, wiesz, i jedziemy pięć sześć godzin.
No,
No dobra, to a powiedz mi potrawy takie, bo wiesz, nasza dieta to nie, nie, nie wplatamy raczej tych wigilijnych potraw, bo to są no, smaczne, ale niekoniecznie dla sportowców, ale takie potrawy pewnie masz swoje ulubione albo jakieś przysmaki wigilijne?
no tak. No tak, tak, tak. Ja akurat mam tutaj porównanie między tą południową Polską, skąd pochodzę, a północną, więc te, te dania niby są takie same, ale te smaki są dosyć, różnią się.
Mhm. Mhm.
Ja zawsze jestem fanem E, barszcz z uszkami mojej, mojej mamy, zawsze to była taka e, sztandarowa, sztandarowe danie.
No tak, tak.
Znów e, moja teściowa e, robi najlepszą e, grzybową.
Aha, okej.
I myślę, że to takie te zupy są, e, bo zawsze ten karp czy, czy pierogi są e, wszędzie, wszędzie podobne, ale te zupy.
No tak. Ale w każdym domu smakują inaczej i każdy dom zachwala swoje najbardziej, nie?
Tak,
To jest najlepsze.
tak, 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 tak.
No ja, ja wiesz, bo ja jestem kompletnie jakby wy-, wychowywałem się w za-, północno-zachodniej Polsce, to tam też zauważyłem, że są całkiem inne, e, jakieś przyzwyczajenia, ale wszystko tam i tak mimo wszystko nawiązuje, tak jak wspomniałeś, że jest podobnie. Ale, ale wiesz, jak tutaj trafiłem na, w Trójmiasto, Kaszuby, to wiesz, cześć, żebym nie pomylił świąt, ale groch z kapustą?
Jest. To u mnie, u mnie, na, u mnie na południu jest bardzo mocne.
Ja, groch z, wiesz, ja tego nie znałem, mówię, groch z kapustą to tak niekoniecznie, to, to bardziej właśnie u mnie wujek robił, tak, kompot suszu lubię, lubię, nie, ja generalnie tam wszystko, wiesz, lubię, gorzej później, e,
A, a, a ten kompot z suszu? I co, lu- lubisz? Lubisz? O. U, u mnie, u mnie jeszcze jest taka na południu, tutaj nie ma, e, na Kujawach, kutia. To jest taka y, coś, y, coś takiego z rodzynkami, troszeczkę na słodko.
aha, to... Mm.
To ja tego nigdy nie lubiłem, ale zawsze, zawsze, e, szczególnie jeszcze jak babcia żyła, to robiła, bo to takie mocno tradycyjne tam właśnie na Podkarpaciu. E, teraz mama czasami to jeszcze robiła, ale, ale raczej u nas się tego w domu tam rodzinnym nie, przy, nie, przy, nie przyjęło
Słuchaj, ja, ja, ja mam prosty schemat. Siadam właśnie barszczyk, to, to jest moje ulubione w różnej postaci. E, Zresztą barszczyk e, preferuję nawet w ciągu roku. Także nie muszę czekać do Wigilii, ale zawsze tak e, wyczekuję i to jest e, ta pierwsza. Później pierogi. No i tutaj już później się <laughs> zaczyna, zaczyna brakować e, miejsca.
miejsca.
No to nie wiem, jakąś rybka e, po grecku, to faktycznie też jak jest dobrze zrobiona, to, to, to naprawdę bardzo mocno smakuje, a później to już jest ciężko cokolwiek zmieścić i... No i co, na drugi dzień kaczka, no to jest tak też moje, że tak powiem, gdzieś tutaj w rodzinie mocno za, zakorzenione, że jest zawsze kaczka e, z, e, z kapustą i z żurawiną, także, także to. Zupa to chyba była, w sensie to pierwsze danie to była ta kapusta z grochem. No i wiesz, i coś, zawsze coś do tego, nie?
No później tak. O.
Pytanie, <laughs> coś tam, zawsze coś, żeby to trawiło dobrze, to delikatnie, wiesz.
Ja pamiętam taką sytuację śmieszną jeszcze jak grałem e, we Włocławku e, bardzo dawno temu. To mój kolega Michał Gabiński, pozdrawiam serdecznie, zabrał jednego Amerykanina do siebie, do, do Stalowej, tam właśnie na Podkarpacie na święta.
Mhm.
I wróci, wrócili i ten Amerykanin, pamiętam, Ed Scott powiedział, już nigdy więcej świąt w Polsce. <laughs> Po, po, zobaczył, jak to wygląda prawdziwa, y, prawdziwe świętowa gościna, gościna polska y, ze wszystkimi jego urokami, więc po dwóch, trzech dniach wrócili i mówi, dobra, już super jest, ale nigdy więcej świąt w Polsce, bo
Tak, tak, tak. Gościna, wiesz, gościna polska. No tak, znaczy to jest kompletnie inne, wiesz, inne żywienie, znaczy nawet i ja czuję różnicę, jak te święta się odbywają i tam człowiek sobie pozwoli i próbuje, i próbuje te potrawy, i próbuje wszystkiego, co, co jest na stole, łącznie z ciastami. No to faktycznie później człowiek jest taki trochę przez ten jeden dzień, jeden trening, ale to akurat u nas jeden trening ee, i bardzo lubiłem trenować, ci powiem, w święta, bo lubiłem odejść od stołu, pójść zrobić swoje, wiesz, troszeczkę ten organizm, ee, żeby wrócił do normalności i tak, szaleje, ale generalnie no, no i później mamy Sylwestra i Sylwestra w naszym przypadku też różnie z tymi, z tym Sylwestrem bywa.
tak, tak. Bo sza- szaleję, szaleję, jak tak dwa, trzy dni jest wolnego, to zawsze tam to...
E, Mnie osobiście, to tak na szybko zmienię temat, y, udało się kiedyś raz wyjechać z żoną na jakąś taką sylwestrową zabawę, e, ale, ale później, później to już właśnie miałem znowu te mecze albo, albo treningi pierwszego. Trenerzy z reguły wiemy, że lubią dać, zrobić trening y, w południe, to się zdarza, ale wieczorem to na pewno.
Tak, <laughs>
Pierwsze, pierwszego stycznia na pewno ten trening jest obowiązkowy wieczorem.
tak, tak, tak. Trener Urlep, trener Urlep jest tego właśnie wielkim fanem, żeby zobaczyć, jak tam chłopaki yy, świętowali to trening i się tak przyglądał zawsze.
Mm, tak, tak, tak. Kiedyś miałem e, w Asseco dawno, dawno temu, jeszcze jak było, o jedenastej albo dwunastej w południe mieliśmy trening, e, trener.
To prost, prosto z imprezy.
No nie, parę godzin się zdrzemnąłem, ale, ale tak, to był trening wtedy, ale tak generalnie to wieczorem.
A teraz, teraz jak spędzasz świę, yy, te, te Sylwestra?
No teraz właśnie jest, wiesz, dosyć wtedy to faktycznie <clears throat> jakaś tam e, imprezka musiała się odbyć, e, no może bez szaleństw, ale zawsze gdzieś tam się wychodziło. No teraz z racji tego, że, że, że jest rodzina i mamy dzieci, także, także powiem Ci, że spędzam ostatnimi laty Sylwester z telewizorem, żeby tutaj nie wymieniać poszczególnych, <laughs> wiesz, kanałów, to, to, to Sylwester z telewizorem, wiadomo, że tam jakaś kolacja może jest, ale tak, dzieci idą spać.
No.
Generalnie my wszyscy jesteśmy pomęczeni, także dosyć spokojnie, do, tak, do fajerwerków.
Do, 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 fajerwer, do fajerwerków i do spania.
Jeszcze parę lat temu sam gdzieś yy, nawet wychodziłem i te fajerwerki tam sobie nimi strzelałem, ale już chyba rok temu nawet ani jednego, bo, bo, bo zwierzęta, bo coś tam, ale, ale, ale już nawet przestałem troszeczkę. Sztuczne ognie teraz ostatnio e, odpalamy, bo córeczka jest na takim etapie, że sobie może pomachać i no i w sumie, i w sumie tak te imprezy się kończą, ale, ale rano dziękuję, że mówię, dobra, jest okej, wiesz.
No właśnie, tak. To, no tak. Tak, tak. Jestem gotowy na trening.
Yy, Tak, gotowy na trening i no i przynajmniej głowa nie boli.
Tak. Nie, no ja też wcho- ja wchodzę teraz znów w taką sytuację, że moi, e, moi synowie, to dziesięć i osiem lat, już też powoli zaczynają ch- chcieć mieć te fajerwerki i no i też wiadomo te zwierzęta, ale też chcemy im troszeczkę e, dać radości, więc, e, więc tam kupujemy jakąś tam taką e, tradycyjną jakąś jedną petardę czy coś takiego.
Mhm. No tak, gdzieś na uboczu, no. No tak, żeby...
Wychodzimy, wychodzimy razem, żeby strzelić pod okiem.
A największy ubaw masz ty, nie? Przy odpalaniu, wiesz, przypominają się stare czasy.
Tak, tak, ale i później, i później patrzymy, jak inni strzelają i tak pewnie też, tak, też wracamy, też wracamy do domu.
No tak, a tu co, co dzielnica to jest, wiesz, każdy tam rywalizacja, nie? Między dzielnicami. Jak ja tam wyjrzę przez okno, to mówię, uuu, tutaj ktoś naprawdę, konkurencja jest duża, to tam trzeba się chować, no.
Tu, tu orłowo, tu, tu orłowo strzela, tutaj nie strzelają.
No tak, tak, ale, ale tak, ty masz już du, do, znaczy duże dzieci, można powiedzieć, i, i nawet pewnie niedługo szkolne, w wieku szkolnym, to już niedługo będziecie, wiesz, mogli gdzieś tam z żoną sobie <clears throat> pójść.
Szko-, szkolna. Sami będą chcieli. <laughs>
No ja to jestem na etapie pięciolatki, sześcio, pięciomiesięcznego, także...
No ale akurat, ak-, akurat tak fa-, fajno mamy tam ekipę na, na osiedlu i w tamtym roku się skrzyknęliśmy, że ma, mamy bal przebierańców i tam się przebieraliśmy i w jednym z mieszkań i tam dzieciaki w jednym pokoju, my tam w drugim i też przyjemnie było.
Aha, no to... Mhm. No fajnie, no tak.
Też każdy tam jakieś dzieciaki ma, więc posiedzieliśmy tam do, do, do tej, do, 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 do Sylwestra, do, do, do pierwszej godziny, no i, i do domu grzecznie.
No tak, także troszeczkę inaczej niż to kiedyś bywało, ale, ale też fajnie, nie?
Więc tak, no wiadomo, każdy, ka-, każdy tam czas ma swoje, swoje uroki.
Też fajnie. Tak, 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 ale to jeszcze można do tego wrócić i... No ale jednak w naszym zawodzie to zawsze ten, ten okres świąteczny był mocno napięty, bo albo były mecze, albo treningi. Generalnie były momenty, że mówię, ci piłkarze to jednak mają fajnie, nie? Oni mają ten okres zimowy taki roztrenowania, gdzieś tam mogą sobie troszeczkę, troszeczkę odpocząć, ale z drugiej strony w wakacje mają e, swój sezon, a wtedy my możemy, że tak powiem, nasz sezon się kończy maj, czerwiec i wtedy my mamy trochę inny harmonogram, także te, no.
Roz-, roztrenowania. Tak. No mi się, mi się, mi się marzy wokół świąt albo Nowego Roku właśnie gdzieś wyjechać do ciepłych krajów i
Ale wiesz, ja tak ostatnio myślałem, to ja naprawdę w domu takich prawdziwych świąt, nawet pełnych dwóch dni, albo już nie mówię o trzech, to ja nie spędziłem, wiesz, od dwunastu, piętnastu lat, nie? To, to, to też jest, jak ludziom takim mówię spoza sportu, oni mówią, jak, ciebie nie ma w domu na święta?
no.
Ja mówię, no nie, dwudziesty piąty, coś, tu muszę na trening, wiesz, wszyscy się dziwią, nie rozumieją troszeczkę harmonogramu naszej pracy, ale, ale specyficznie, ale można się przyzwyczaić i też może być fajnie.
No specyfika, specyfika. No ale nie brak, nie brak, ja, no właśnie, to jest takie, że to po prostu kwestia przestawienia.
No, tak, tak, tak. A jeszcze wiesz, Wigilia, można, też mieliśmy zakładową Wigilię dwa dni temu, to też może o tym opowiemy, że W Cząstkowie mieliśmy wigilię drużynową i też było bardzo, bardzo przyjemnie i fajnie.
Tak. Tak, to taka tradycja tutaj w klubie przyjęta, że właśnie w około, no jak to taka wigilia drużynowa, to w tym roku mieliśmy dosyć taką e, szerzej zakrojoną, bo wszyscy pracownicy też klubu, więc łącznie chyba, łącznie chyba było z sześćdziesiąt osób, z rodzinami oczywiście.
Bardzo fajnie, to no z rodzinami, wiesz, dziećmi.
E, był pan, który grał z, z Kamerunu, nie z Kamerunu, z, z jakiegoś tam, z Kolumbii, tak, z Kolumbii.
Z, z Kolumbii.
Bardzo fajnie grał na saksofonie. Przy okazji obejrzeliśmy mecz, bo to był finał e, Mistrzostw Świata i naprawdę przyjem-, przyjemnie było.
No, było przyjemnie. No i co, jak zwykle, nie? Weszły pierożki z kapustą, nie wiem, co tam próbowałeś. Kaczuszka była też, ryba była, barszczyk był, rosół dla dzieci.
Kacz, kaczka była, ryba była. To takie tradycje, bo to też nawet nie, robię, nie, nie robione było dla nas, tylko dla po prostu tych zagranicznych, żeby też poczuli, jak to w Polsce wygląda, bo myślę, że
Tak, tak. Ale Trey i Jordan siedzieli i tam, wiesz, i smakowało im, także, także, także nie,
smakowało. No to właśnie o to chodzi, że ta polska, polska tradycja, polska kuchnia jest, możemy, możemy ją pokazywać i naprawdę nie mamy się czym...
nie, nie, pewnie, że tak. Dumplings to jest, wiesz, wszędzie, wszędzie, wszędzie yy, znane.
Tak. No i tak, tak to jest, jak to zawsze mówią w Polsce, święta, święta i po świętach, to u nas ten czas jest taki dosyć e, przyspieszony, no i zaraz po świętach gramy, po, po nowym, przed, przed Nowym Rokiem, przy, po świętach gramy kolejny mecz e, z Włocławkiem, więc to też jest taki dosyć czas, który, który chcemy spożytkować nie tylko jako rodzinnie, ale też przede wszystkim sportowo, bo
Takie. No tak, tutaj mamy dosyć taki grafik bardzo. No zresztą każdy grafik jest wymagający, ale te, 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 te mecze, które teraz mamy, to no musimy troszeczkę mm, poprawić się i, i zacząć i wejść na tą dobrą ścieżkę zwycięską naszą.
tak.